Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj jest 24 kwiecień 2020 rok. 9 marca w tej rodzinie robiłem nagranie i okazało się, że rodzina została bez matki. Matka została stracona podczas wcześniejszego przeglądu, gdzieś może przygnieciona. Rodzina może ze 4 plastry zajmowała. No i teraz chciałem sprawdzić, jaki jest stan biologicznego rozwoju tej rodziny po tym okresie. Jak w ogóle zagospodarzyła się w tym wszystkim. O. Tu jest ramka z pyłkiem. Jeszcze coś i zostało zapasów. No dlaczego i zostało zapasów? No bo nie przerobiła. Prawdopodobnie sobie coś donoszą. No ale wiosna jest bardzo zła, zimna. Pszczoły się słabo rozwijają. No na tej stronie są czy nie są jajeczka. Nie za dużo, ale jest. Tak, ta strona jest zaniesiona jajeczkami. Tu raczej był wycinany czerw na środku plastra, zarobiły komórkami trutowymi i w tych komórkach trutowych matka złożyła jajka. Tak zimno, przymrozki. Jest tu coś czy nie ma? Nie mogę tego dojrzeć. Jest. O, jest. Tu ładnie czerwiu. Wianuszek miodu przyniesionego. No, rodzina już chodzi, bo to będzie godzina 12. Dużo pszczół jest w polu. No ale ulowych pszczół powinno być więcej. No jak ten czerw wyjdzie, to ich będzie więcej.
Także rodzina się rozwinęła. Dzisiaj taki dopiero w całym kwietniu może cieplejszy dzień, że te pszczółki ruszyły troszkę. A tak to nie ma nic. O, proszę Państwa, dołem plastrów jest czerw trutowy. Pszczoły pod ramką węzę trutowo ciągną. No i widzą Państwo, tu też jest czerw trutowy dołem. Gdy jest czerw trutowy w ulach, wiadomo, rodzina osiąga rozwój biologiczny, tak? Albo co? Albo ma za mały wylotek, za duże stężenie dwutlenku węgla w ulu. Niestety dzisiaj rano te wylotki już powiększyłem. Tak to trzymałem maleńkie wylotki. Rodziny słabe. Mrozy są po prostu straszne. No i tu widzę, że rodziny pięknie zalewają nakropem. No ale nie ma szału, gdy jest się przy wylotkach wieczór. Nie czuć tego nektaru, mimo że one wentylują. Co będziemy się czarować. No tu jest już tak jak ramka osłonowa. No i wniosek z tego przeglądu, proszę Państwa, że ta rodzina jak się ociepli, z bliskiego zbioru zasadów przyniesie miód, bo z dalekich zbiorów z pola to ona jest za słaba. A i takim nagraniem uczyniłem dalszy dokument tej rodziny. O, tu pyłek czerwiu troszkę w środku, tu tak samo. Także nie ma za dużo czerwiu, w sumie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem ramek. I to tak nie na wszystkich ramkach nie jest pełno. No i tym ujęciem, tym dokumentem rozwoju rodziny po wiosennej wymianie matki kończę nagranie i serdecznie się z Państwem żegnam.